Ach, był to kolejny zwykły dzień. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku udało się pokonać smoki bydlaki. No, jak zresztą widać, nasz statek jest w świetnym stanie.
<laughs> Tak. Świetne. <laughs> Wcale nie widzicie tych dziur. To tak naprawdę są tak, żeby dla designu.
Tak. Tak więc ja jestem tutaj człowiek krewetek, a eybi jest człowiek muszelka na głowie.
O, <laughs> tak. O, to jakieś rzeczy za hajs, ale nie stać nas.
O, zobacz! Ale za hajs, ale dobra, weźmy to od niego na pewno.
<laughs> Nie, na nic nas nie stać.
Poczekaj chwilę, zaraz zobaczę, co to są za rzeczy, tak z ciekawości.
O kurczę, jakieś ammo.
Kurczę, dynamit.
No ale na nic i tak nas nie stać.
O, no nie, nie stać nas.
Totalnie na nic.
Totalnie brakuje nam 5 złotych. Najtańszą rzecz, żeby kupić.
5 złotych.
Może ten beard jednak dobry był, bo kurczę, drogi jest ten beard, no.
Bladeuszu! Przyniosłem ci lepszego ptaka. <laughs>
O, majestatyczny, załaduj go do działa w takim razie.
A, załadowałem do twojego ciała.
Dobra. W tym świecie czaty jeszcze nigdy nie byliśmy prawdopodobnie.
Dobra, zobaczę.
To będzie bardzo, bardzo, bardzo trudny świat.
O kurde! The Darkness. Ohoho!
No. Elo, Luki.
Lawowy ocean!
O nie, lawny ocean. Słyszałem o tym miejscu legendy.
To są ciemne miejsca morza, tego Oceanu Bałtyckiego.
A, ej, zobacz na to!
<laughs> O kurde, to jest od razu boss!
No, czyli to jest jakby finał trzeciego tego aktu, nie wiem.
Nie, chyba po prostu to jest finał od razu.
Ojej, od razu boss? To nie wiem, czy to z poprzednim odcinkiem jednak nie połączymy.
Ajajaj.
Dobra, no to cóż, lecimy chyba na bossa w takim razie, bo duży, dlatego można było kupić te...
Ajajaj.
Dobra, przygotuj się!
A może, albo nie, albo to nie jest boss, tylko po prostu... A nie, jednak boss. Nieważne, nie było tematu!
Przygotuj się!
Idę!
Od razu wal skulka!
O nie, nie trafiłem! <laughs>
Dawaj od razu wal ze swoim krytykiem!
Ładuję!
Na dole jest, przenoszenie działa, nie jednak na górze!
No kurde! Niezdecydowany jest! O, krytyk za 200!
Ej, ładnie, zaraz go pobijemy w sumie, nie taki silny jest. Dobra, jakieś gówna wystają. Pomóż mi, bo to może być bardzo zgubne.
Dobra, idę.
Na dole jest struś, na dole jest struś, idź strusia ogarnij.
O kurde, ile tego jest. Dobra, idę, idę. Dwóch strusiów nawet.
Dwa są nawet strusie. Ogarnij dwa strusie, bo one są...
Biorę te przebijające. O nie, o nie. Dobra, odepchnąłem strusia.
Ej, coś dostaliśmy od czegoś. Od tych chyba lawnych. Ej, dostajemy.
O nie, no. Nie wiem czemu dostajemy.
Dobra.
Dobra. Ubity.
Dobra, na górze jest oko. Dobra, dawaj go kryciorem i nie będzie go zaraz.
Aj, zniknął. Dobra, może przejdzie na drugą. Dobra, ja poczekam po drugiej. O nie, znowu zniknął, no.
O nie.
Co ty zrobiłeś, Bladeuszu?
Dawaj, wal w niego, ma mało życia.
Nic nie widzę!
Ja też nie. Dobra, ptaki.
O.
Ej, on ma prawie, prawie życia nie ma.
No, zaraz go ubijemy.
O nie! Są te wybuchające!
Ta, widzę. O kurwa, niedobrze.
Ajajaj. O nie, są blisko!
Ogarnij wybuchające, ogarnij wybuchające przede wszystkim.
O, odbijam ich!
O kurwa, on ma mnie naprawdę.
Co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje!
Dawaj, strzelaj w taki, strzelaj w taki, strzelaj w taki!
O, strzelam! Strzelam jak tylko mogę! No nie bij mnie! Dobra, ubity!
Dobra, dawaj!
Strzelaj w niego! Dobrze, zginął!
Łatwo! Jest, żyjemy!
Łatwo! <laughs>
No, o nie, to druga fala jest dopiero!
O nie, druga faza! <laughs> Nie!
Przygotuj się, eybi, na drugą falę!
Jak to druga faza?
Druga faza, o bogowie!
O bogowie!
Dawaj, wal w niego!
Druga faza!
Pokonamy go na raz po prostu!
Ta, normalnie tego!
Fakt, że nie mamy żadnego życia, ale co kogo to obchodzi? Po co komu życie?
Komu potrzebne jest życie?
Dobra, na raz go pokonamy, zobacz, ma już ponad połowę.
Wal go tam! No nie, no gdybym wiedział, że on cały czas będzie tam siedział. O, no i akurat poszedł!
No dobra, dawaj, ja idę na drugą stronę.
Dobra, dobra, ubiłem go. O kurczę.
Najgorzej, że jeden cios i po nas, nie damy rady, za dużo sów jest.
No, sowy takie są. Sowy, mądre głowy.
To są sowy kamikadze, to mamy, nie wiem, czy go strącę, uff.
A!
Dobra, udało się, gdzie jest kamikadze?
O nie, ładuje się! A, trafiłem, strzelam!
Dawaj go!
Dobra, wybuch! Jezu, żyjemy to jakoś jeszcze!
Dobra, dawaj w bossa.
Damy radę, Bladeuszu!
Teraz go pokonamy, teraz albo nigdy.
O nie, nie trafiłem! O!
Dobra, łatwo, nie żyje.
Dobrze, dał radę! <laughs> Łatwo!
Łatwo. O nie, trzecia faza!
Na jednym... O nie, trzecia faza! <laughs> O nie!
Baby! To trzecia faza jeszcze!
O nie, tylko nie to!
O nie! Finałowa faza, przygotuj się!
A, strzelam!
Wal w niego, AB!
A!
Dawaj! Ma już nie ma prawie życia!
Nawalam ile tylko mogę! Dobra, strzelam!
Ej, dobra, możemy go zabić!
150!
Dawaj ostatni strzał i mamy go!
A!
Dawaj! Kurde, prawie!
A, cepa się cały czas!
Dawaj, już prawie życia nie ma, dawaj ostatni strzał!
A, dobra, nie!
Jest! Pokonaliśmy gnoja!
<laughs> Ma jednym KP!
Jak to się mówi, AB, łatwo. No. O, patrz! No i namówi. Jestem nową bohaterką.
<laughs>
Dzień dobry, a jaka jest moja umiejętność? Nie wiem, wezmę. No.
Może sprawdzić pod tabem.
No. Poczekaj, co tam mamy? Stained Headband. Increasing damage on consecutive protective hits. Nie wiem, co to znaczy, bo niestety angielskie nigdy nie był moją mocną stroną. Dobra, AB.
<laughs> No ruszamy dalej.
Ale łatwo. No.
Tak, idealnie, ale było łatwo.
Boss pokonany. Ej, spadł! Ptak spadł!
Ale co jest?
Ptak spadł!
Halo, tak!
Ptak spadł! AB, ptak spadł.
Najgorzej, tylko nie... O, skończyliśmy grę.
Ship of Fools! Łatwo. <laughs>
<laughs> Wygrany!
I żyli długo i szczęśliwie! Woo!
Koniec! Uuu!
Ej, to nie odblokowaliśmy tak jak połowy dział!
A mówiłem ci, Bladeuszu, że tak to będzie, że jak to mamy trzy książki na trzy poziomy, to są tylko trzy etapy.
Co? Jakie to krótkie było! Ale czemu boss, finalny boss był łatwiejszy niż dwa wąsze?
No strasznie. Nie wiem.
Ja cię kręcę, ale łatwo.
Bo ten finalny boss to był strasznie prosty.
No, w sumie?
A miał tak mało HP, niby miał cztery fazy, a jednak rozwaliliśmy go tak o.
No.
I to na jednym HP trzy fazy przeszliśmy. <laughs> Tut, tut, tut.
Dobra, musimy teraz napisy obejrzeć.
Tak, dokładnie, to jest najważniejsza część tej gry.
Ale było special thanks, no. Ale na jednym HP dwie fazy przestegowaliśmy nieźle.
<laughs> Ja jestem w szoku.
O bogowie, to była walka!
Kurczę, ale łatwa ta gra. Za łatwa. <laughs>
No, myślałem, że więcej ma chapterów, jak mam być szczery.
No. No kurczę, ile my nagraliśmy z tego odcinków?
No.
Z 10? 12?
Co nie?
No.
Kurczę. Najlepsze to, że można to jeszcze maksować niby, co nie?
Nie no. Trzeba... No niby tak, ale kurczę, jest sens, jak przeszliśmy grę?
Bez sensu troszkę, no.
No właśnie. Szkoda. Miałem nadzieję, że będzie trochę więcej rzeczywiście gameplayu w tej grze. A dostałem osiągnięcie 1 + 1 równa się 3.
The Storm is finally ten. Oj, tutaj mam jeszcze podsumowanie.
<laughs>
Zobaczmy, co się wydarzy jeszcze. Jest podsumowanie, właśnie.
Czy czytasz te wszystkie napisy?
Ale jakie? Przeczytałem.
Znaczy, tobie dalej lecą napisy, czy to skipnąłeś?
Nie, już skończyły się.
A, u mnie dalej lecą, teraz dopiero się skończyły.
No, u mnie leciały szybciej.
No tak jest, dokładnie. No cóż, no to Bladeuszu w takim razie chyba koniec.
A i teraz... Ale nie ma jakiegoś trybu.
O, czekaj, bo jest jeszcze jakieś podsumowanie chyba. Czy co to?
No właśnie, zobaczymy.
O.
O, we are saved.
O, wszystkich uratowaliśmy. Uuu.
O, ciekawe.
Okej.
Poczekaj, coś się dzieje. O, jakaś cutscenka.
Może to nie koniec.
Zaraz zobaczymy, może to nie koniec. Siema, Legion. I ona wtedy spojrzała na Morze Bałtyckie.
Na Ocean Bałtycki. I stwierdziła, że jesteśmy głupi.
O, ja czegoś nie rozumiem. Coś tam, coś tam.
Okej. Może to nie koniec. Okej. <laughs> Skupienie.
Okej.
No ale on się rozgadała?
No. Jakaś głupia. <laughs>
Dobra, poczekajcie, jakieś ładowanie, zaraz zobaczymy, o co chodzi.
Może coś się jeszcze wydarzy. Bo to w sumie nie wyglądało jak dobry ending.
Dobra, znowu The Great Light. No i co? Znowu się budzimy. Czyli generalnie, no, po prostu świecie.
No.
To nie jest chyba...
Teraz pytanie, czy... O, to wszystkie nowe działa odblokowaliśmy.
O, odblokowaliśmy faktycznie jakiś sentry w ogóle. Zobacz, sentry. Co nie?
No.
No, jakieś potężne kanonsy odblokowaliśmy. Zobaczmy jeszcze inne rzeczy, czy coś odblokowaliśmy. No, chyba. Chodźmy jeszcze na górę zobaczyć.
Chyba wszystko.
Chodź na górę zobaczyć. No.
Idę, idę. 25 meduzek zdobyliśmy.
Właśnie pytanie, bo jeszcze jest pytanie, czy może na przykład poziom trudności teraz z jakiegoś powodu wzrośnie, co nie? Na przykład finalnego bossa kilka razy trzeba pokonać.
Może. No i możemy wypróbować też nowe armaty. Jest taka szansa, zależy.
To są trinkety akurat, wiesz?
No to można zapytać widzów, czy chcą więcej tak naprawdę tego.
No. No nic, chodźmy na górę zobaczyć.
No bo podstawowo przeszliśmy już tę grę.
Tak, podstawowo przeszliśmy tą grę, to trzeba przyznać. Dobra. No nic, czaty, to na razie wiecie co? O, tu w ogóle on miał potężne ulepszenie. A właśnie, bo zobacz na to.
No, no, no.
To jest w ogóle jakaś ten...
Uuu, i to jest nieotwarte.
No, to jest i otwarte.
Czyli coś jeszcze nie zrobiliśmy. Czegoś jeszcze nie zrobiliśmy w tej grze. Coś ci powiedziała?
No, tutaj coś ten. No nic, czaty, w komentarzach napiszcie faktycznie, czy jak to wygląda z dalszym przechodzeniem gry.
Czy to już wszystko skończyliśmy, czy co?
Czy to coś się odblokowuje, jakieś legendarne rzeczy, czy coś. Ja jeszcze zobaczę. Ej, zobacz tutaj, a tutaj są te księgi właśnie za 50, co nie?
No, no, no. Będzie można też pokupować te księgi najwyżej. Może zobaczymy jeszcze, może coś ciekawego rzeczywiście jeszcze ogarniemy.
No. Tak, zobaczymy. Czaty, napiszcie, czy coś jeszcze jest właśnie i coś odblokuje. Na razie, a tak czy siak, tym akcentem kończymy odcineczek.
Elo!
Troszkę długi odcineczek. Elo, elo!
<laughs>
Gra ukończona.